Był sobie dziad i baba, bardzo starzy oboje. Ona kaszląca słaba, on skurczony we dwoje. Na skraju wsi gęsie pipki, opodal lasu i stawów, stała chatynka drewniana, czarowna, pełna powabów. W małych okienkach firanki, na parapetach doniczki, w nich pelargonie czerwone, dachówki jakby pierniczki barwione kolorem miodu, komin jak krasnal pękaty, na grządkach w zgodzie współżyły rzodkiewki, sałaty, kwiaty. Przed gankiem krzewów gęstwina kolce szczerzyła walecznie, głóg, dzika róża, berberys domku broniły skutecznie. W chatynce para staruszków żyła pół wieku z okładem, świecąc mieszkańcom tej ziemi wzorcowym stadła przykładem. Pewnego dnia obiad zjedli świąteczny, była niedziela. Potem na ganku zasiedli w starych, bujanych fotelach. Słoneczko kości zmurszałe im ogrzewało przyjemnie. Wnet dziadek w błogi sen zapadł. Zaraz też babcia się zdrzemnie. Wtem jak się zerwie z fotela, jak palnie dziadka w tył głowy, staruszek leciał szczupakiem wprost między róże i głogi. Z trudem się z krzaków gramolił, mył w ustach liście i ziemię. Po chwili siedział w fotelu i pytał, drapiąc się w ciemię: A za cóż ty, moja duszko, skarciłaś mnie tak okrutnie? Babcia się krzywi z odrazą i jak na niego nie huknie. Za to, fizyczna kaleko, tak pierwszy raz wie małżonka, że miałeś, niedojdo stary, bardzo małego korzonka. Dziadek ze wstydu się spłonił, chrapnął, udaje, że drzemie i nagle jak się nie zerwie, pac babkę w kark, ona w ziemię, prosto z fotela szybuje, zaryła w gęstwinie krzaków, w nos cztery kolce ma wbite, na głowie kapelusz z pszaków, wypełza z gąszczu powoli, z trudem na ganek się wspina. Dziadek jej skropie marchewkę i zęby suszy gadzina. A za coś ty mnie tak palnął? Babcia dojść prawdy się stara. Za to, że wiesz, iż korzonki bywają w różnych rozmiarach.